Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Można by każdego z nas porównać do takiej kartki, gdy się rodzimy. Z jednej strony konkretny zapis genetyczny, który określa kolor oczu, wzrost, jakieś cechy osobowości. Ale z drugiej strony są konkretne cechy, które nabywamy w ciągu naszego życia przez konkretną wychowanie w konkretnej rodzinie, konkretne przedszkole, szkołę, grupę rówieśniczą, kościół, pasje i zainteresowania. Ale na każdego z nas wpływa nie tylko to, co pozytywne, ale jakieś też trudne doświadczenia. Może także wpłynie na nas szczególnie czyjaś śmierć, może wpłynąć w sposób szczególny rozwód w domu, między rodzicami, zdradzone zaufanie, zawiedziona miłość. Mogą wpłynąć w jakiś sposób nasze grzechy, konkretne lenistwo i opuszczanie mszy świętych, konkretne kłamstwa, konkretne przekleństwa, jakieś jeszcze inne grzechy. Niech każdy pomyśli, sam wie, z czego tak naprawdę musi się spowiadać. A do tego dochodzą jeszcze sytuacje, które nas jakoś gdzieś przybiją. Ktoś nas zawiedzie, ktoś nam dołoży słowem czy jakimś innym doświadczeniem. I w konsekwencji jesteśmy zbici jak pies. A nawet przyjdzie ktoś jeszcze po nas podepcze, mówiąc, że jesteś do niczego, że nic z ciebie nie będzie i nie ma sensu w ogóle się z tobą zadawać. I może ja, a może ty mieliśmy takie doświadczenie, że czuliśmy się właśnie jak ten śmieć. Gdzieś nie wierząc w Boga, czując się smutni, czy gdzieś odrzuceni przez ludzi. I po ludzku rzecz biorąc, taki papier, taki śmieć wzięłoby się i wyrzuciło do śmieci. Będzie ktoś inny. Ale Bóg tak nie patrzy, ponieważ Bogu na tobie bardzo mocno zależy. Jesteś Jego umiłowaną córką, umiłowanym synem. Bóg cię kocha. I dlatego też Bóg pochyla się nad tobą, bierze cię w swoje ręce i przytula do swojego serca, takiego, jakim jesteś. Nie chce cię odrzucać, bo jesteś drogi dla Niego, kimś wyjątkowym, niepowtarzalnym. I właśnie w Jego rękach, rękach pełnych miłości, Pan Bóg zaczyna prostować te różne rzeczy, które są w nas zakręcone. Tu trzeba by taką jakąś grafiką komputerową wizualizację zrobić, jak zasklepiają się te różne rany, nieprzebaczenia, negatywne doświadczenia naszego życia. Pan Bóg nas uzdrawia i przytula do swojego serca i mówi: drogi jesteś dla mnie, lubię Cię, kocham Ciebie, mam dla Ciebie wspaniałą propozycję, wieczność.
Ale można zadać sobie pytanie, czy ja tego doświadczam? Czy ty doświadczasz tego, że Pan Bóg cię kocha, że Jemu na tobie zależy, że cię wspiera i pomaga? Niektórzy powiedzą, tak, oczywiście, fakty mojego życia pokazują to. Tu mi Bóg pokazał swoją miłość, tu mi pomógł. Ale inni powiedzą, nie widzę tego, chyba jestem ślepy. Albo Bóg nie, nie działa, coś jest nie tak. I tutaj jakby Pan Bóg zaprasza nas do tego, byśmy odkryli nie tylko, że Pan Bóg nas kocha i Jemu na nas zależy, ale że też jest coś, co nas od tego Boga za, jakby oddziela. Jest konkretny grzech. I jak mamy tutaj teraz taką czapę chmur, że wiemy, że oczywiście słońce świeci, ale tu temperatura nie jest zbyt wiosenna, to podobnie jest w naszym życiu duchowym, że jest Bóg, który chce nas obdarowywać miłością, ale nasze grzechy, jak te chmury, oddzielają nas od Niego. I ten grzech pierworodny, który wpłynął na to, że pojawiła się śmierć, cierpienie, grzech na świat, ale i też grzechy innych ludzi, którzy nas ranią, także jesteśmy nieszczęśliwi, czy też nasze własne grzechy, konkretna recydywa, konkretne nasze słabości. I widzimy, że Bóg nas kocha, ale my nie odpowiadamy na to miłością. Uciekamy od tego. W naszym życiu gdzieś grzech tak sprawia, że nagle odkrywamy, ja jestem słaby, jestem grzesznikiem i nie jestem w stanie zmienić żadnego grzechu, który gdzieś się do mnie przykleił, przyplątał. Ale Pan Bóg nas nie zostawia w takim stanie, w jakiejś rozpaczy czy zniechęcenia, bo Bóg tak umiłował Ciebie, umiłował świat, że posłał swojego Syna, Jezusa Chrystusa, by ci, którzy w Niego wierzą, że On dla nas umarł i zmartwychwstał, byli szczęśliwi, zbawieni, żyli wiecznie. I to jest jakby odpowiedź Pana Boga na te wszystkie nasze przedarcia, trudności, na tą naszą grzeszność. On wychodzi ze swoim Synem i mówi: zobacz, tak Cię kocham. Czasami niektórzy, niektórzy mówią, niech Bóg mi udowodni, że mnie kocha, niech dokona jakiegoś cudu. No nie ma większego cudu niż Jego śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie. Może znasz jakiś lepszy. Ale to właśnie na krzyżu, kiedy Jezus za nas umarł, za mnie i za Ciebie, objawiła się najpełniej Jego miłość. Czasami niektórzy pytają, która scena z Pisma Świętego jest taka najbardziej pełna miłości, taka piękna. Ja wtedy lubię mówić ukrzyżowanie. Ukrzyżowanie? Tam nie ma nic pięknego. Może zewnętrznie nie widać tego, ale widać głębię, widać miłość, która stoi za ofiarą Jezusa Chrystusa. I z tego, z tej śmierci Jezusa wypływa konkretna, konkretna łaska.
Pierwsze, odpuszczenie grzechów. Bóg bierze wszystkie twoje grzechy na siebie na krzyżu i je niweluje. Ich po prostu nie ma, odpuszcza. I przez kapłanów dokonuje tego w spowiedzi świętej. Przychodzisz, jest cały bagaż pozbieranych przez ciebie różnych grzechów, a Pan Bóg przez kapłana ci mówi: ja odpuszczam tobie grzechów. Amnestia. Druga przestrzeń to nieśmiertelność. Że mamy słabą wiarę, czasami chcielibyśmy żyć wiecznie tu na ziemi, być jak najzdrowsi i jakby tutaj żyć wiecznie. Ale tak naprawdę Bóg nam dał już nieśmiertelność na krzyżu. Pokonał śmierć. To, co dzisiaj nazywamy śmiercią, nie jest już śmiercią, bo wiemy, że jest wieczność, że jest niebo. Oczywiście boimy się, tak może dziecko, które ma przyjść i się urodzić, kończy mu się świat. Nagle wszystko się zmienia, wody odpływają, ciemność zamienia się w światłość i myślę, że to już koniec. A tak naprawdę przez poród to dopiero początek życia. I tak samo, że przez śmierć nam się wydaje, że to już koniec. Ale tak naprawdę to jest początek, nieśmiertelność przed nami, od Jezusa. I trzeci jakby szczególny skutek śmierci Jezusa na krzyżu to pokonanie szatana, tego, który nas zwodzi, który nas kusi. Jeśli przychodzimy do Jezusa, mamy moc, by szatan nie miał do nas dostępu, bo mamy plecy szerokie, bo mamy Boga za plecami, bo Bóg jest naszym Ojcem. Tylko pytanie jest, na ile ja w to wierzę, na ile ty w to wierzysz. Bo jeśli wierzysz, to dzięki wierze możesz tego doświadczyć. To jest tak, że my wierzymy w Boga, ale trochę mamy problem, żeby Mu się zawierzyć. Odnośnie pracy, odnośnie rodziny, odnośnie różnych spraw w naszych y, związkach czy sytuacjach. Brakuje takiego zawierzenia się Jezusowi. A druga rzecz, nawrócenia. Bo wyobraźmy sobie jakąś szklankę, w której ktoś zostawił fusy, które porosły jakimś białym meszkiem już pleśni i chcemy tam wlać jakąś kawkę czy herbatkę i to wypić? Nie. Pierwsze trzeba to wyrzucić, wymyć i dopiero później można z tego korzystać. Tak samo nasze serce nie doświadczy miłości Pana Boga, jeśli nie wyrzucimy tego, co jest w nas złe. Nie nawrócimy się. I wiara i nawrócenie to jest jakby dwie strony tego samego, tej samej monety, które sprawiają, że Pan Bóg daje nam swoją, swoją łaskę i ją przyjmujemy. I święty Paweł pisze, że jeżeli ustami swoimi wyznasz i w sercu mocno uwierzysz, to doświadczysz tego, co się dokonało na krzyżu. Wolności od grzechu, nieśmiertelności, która już tu się na ziemi zacznie, szczęścia i mocy nad szatanem.
I dlatego zachęcam Ciebie, by podobnie jak głosił święty Piotr w dniu Pięćdziesiątnicy dobrą nowinę, tak jak teraz to staramy się dzielić, tamci ludzie, którzy go słuchali, powiedzieli, co mamy czynić? A on odpowiedział, nawróćcie się, przyjmijcie chrzest, uwierzcie w Jezusa Chrystusa. To potrzeba, by te święta, ta Eucharystia były dla nas takim krokiem. Ja chcę do końca Bogu się zawierzyć, odwrócić się od różnych głupot i pójść tą drogą, którą daje sam Chrystus. Taka postawa sprawia doświadczenie, które miały kobiety, które poszły do grobu. One były zalęknione, smutne, nie wiedziały, co będzie, ale kiedy spotkały Jezusa, wszystko się zmieniło. Czy zmieniło się ich stan majątkowy? Nie. Czy były zdrowsze? Nie. Ale miały większą radość i szczęście, bo spotkały Boga i ich życie nabrało całkowicie innego sensu. Jeśli my Panu Bogu się zawierzamy, to może być podobnie i w naszym życiu. Wtedy staniemy się świadkami, jak one, tej radości, tej dobrej nowiny Jezusa, który jest naszym Bogiem. I zapraszam Cię teraz, za chwileczkę uklękniemy, odmówimy modlitwę, że jeśli w sercu swoim wierzysz i chcesz to wyznać konkretną modlitwą ustami, to zapraszam, byś zawierzył siebie zmartwychwstałemu Chrystusowi, który może wszystko, który chce Cię prowadzić, który chce pokazywać Tobie swoją miłość, zabierać grzechy i dawać moc, która płynie ze zmartwychwstania. Dlatego też uklęknijmy teraz. Zwróćmy nasz wzrok na tabernakulum i powtarzajmy słowa modlitwy właśnie takiego zawierzenia Jezusowi tego wszystkiego, kim jesteśmy, co dla nas ważne, wypowiadając te słowa z głębi serca i na głos. Panie Boże, Panie Boże, który dla mnie zmartwychwstałeś, pokonując grzech, śmierć i szatana, Tobie zawierzam całe moje życie. Ty jesteś moim Bogiem, któremu wierzę, Panem i Zbawicielem, który wie, co dla mnie najlepsze. Prowadź mnie przez życie, bym doświadczał Twojej miłości. Duchu Święty, proszę Cię, przyjdź i prowadź mnie. Amen.